Witam Państwa. szesnastego grudnia tego roku Polska Komisja Wyborcza postanowiła o odroczeniu na czas nieokreślony decyzji dotyczącej subwencji dla PiSu. Dlaczego? Dlatego, iż uznano, że na tym etapie P K W tej decyzji podjąć nie może, dopóki nie wyjaśni się status Izby Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego. A więc ta decyzja właściwie nie może być podjęta zdaniem, zdaniem P K W, co powoduje, że w, przewodniczący tej komisji Sylwester Marciniak stwierdził, że na tym etapie, ponieważ mamy w Polsce dualizm prawny, są zagrożone wybory prezydenckie. A więc czy faktycznie jest tak, że są zagrożone wybory prezydenckie w Polsce? No tak, są zagrożone, znaczy samo głosowanie nie jest zagrożone jako takie, natomiast jest zagrożone w uznanie wyniku tych wyborów. Dlaczego? Dlatego, że PiS zmienił, zmienił prawo, które w Polsce obowiązywało, dotyczące właśnie uznania wyników wyborczych i przed tą zmianą, którą wprowadził PiS, te wyniki zatwierdzała Izba Spraw Publicznych i Ubezpieczeń Społecznych Sądu Najwyższego. No i to się zmieniło za PiSu i postanowiono przenieść tą decyzję do Izby Kontroli Nadzwyczajnej. Izba, która została stworzona de facto przez, przez PiS, no właśnie między innymi po to, żeby móc w razie potrzeby po prostu skręcać wybory, bo przecież o to, o to tak naprawdę PiSowi chodziło. A więc na czym polega dzisiaj problem? No, kłopot polega na tym, że mamy hmm, rzekomą Izbę Sądu Najwyższego, która de facto nie istnieje, ponieważ tej izby nikt nie uznaje. No i ta izba dzisiaj ma odpowiadać za to, żeby zatwierdzać wyniki wyborów, co jest aberracją, dlatego że wyników wyborów nie może zatwierdzać organ nieistniejący. Skoro mamy izbę, która nie istnieje, skoro tej izby nikt nie uznaje na świecie, skoro nawet tej izby nie uznaje Polski Sąd Najwyższy, przypomnę o uchwale trzech połączonych izb Sądu Najwyższego, no to wówczas taka izba nie może zatwierdzać w sposób wiarygodny wyników wyborów. Tak samo takie wyniki wyborów mógłbym zatwierdzić ja, na przykład ja, czy ktoś z Państwa, decydując, że ktoś z Państwa, czy ja, czy ktokolwiek jest organem odpowiedzialnym, decyduje o tym, kto wygrał wybory, a kto ich wyborów nie wygrał. A więc to jest sytuacja, która jest nie do przyjęcia. No i faktycznie jesteśmy w takiej sytuacji obecnie w Polsce, gdzie no nie wiemy, kto ma zatwierdzić wyniki wyborów i to się musi zmienić. A więc mamy propozycję w marszałka Hołowni dotyczącą tego, żeby wprowadzić zmianę dotyczącą tego, kto właśnie ma zatwierdzać wyniki wyborów. A więc ta zmiana ma dotyczyć Sądu Najwyższego, czyli zgodnie z tą propozycją Hołowni Za, za zatwierdzenie wyborów odpowiadaliby wszyscy sędziowie Sądu Najwyższego, ale tu mamy kolejny kłopot, no ponieważ musimy się umówić co do tego, kto jest sędzią Sądu Najwyższego. Ponieważ w Sądzie Najwyższym mamy już sędziów i neosędziów, czyli mamy sędziów powołanych prawidłowo i neosędziów powołanych przez upolitycznioną przez PiS K R S. I nawet jeśli uznamy, że za zatwierdzenie wyniku wyborów na przykład odpowiada Izba Spraw Publicznych i Ubezpieczeń Społecznych, no to wówczas w tej Izbie również przecież mamy, już mamy obecnie neosędziów. Tak więc no, w tym momencie nie mamy jakiejś izby w Sądzie Najwyższym wolnej od, całkowicie wolnej od neosędziów i od no, tej patologii, którą wprowadził PiS. A więc jeśli faktycznie ma ta decyzja być przyjęta przez, przez Sejm, no to trzeba się umówić, kto jest sędzią. No i jeśli mamy mówić o, o tym, żeby jakiś organ legalny uznawał, zatwierdzał wyniki wyborów, no to muszą to być sędziowie. Prawdziwi sędziowie, a nie neosędziowie, a więc ta ustawa musiałaby jasno precyzować, że wyniki wyborów zatwierdzają sędziowie Sądu Najwyższego, czyli ci, którzy są prawidłowo powołani. Natomiast kolejny kłopot polega na tym, że nawet jeśli taka ustawa powstanie, no to wówczas nie podpisze jej Andrzej Duda. No bo przecież Andrzej Duda jednoznacznie uporczywie stoi na stanowisku, że nie ma takiej możliwości, żeby, żeby on podpisał ustawę czy jakąkolwiek, jakikolwiek akt prawny, który odwracałby te zmiany, które wprowadził PiS w wymiarze sprawiedliwości. Tak więc cokolwiek byśmy nie zrobili, cokolwiek by się nie wydarzyło, no to i tak nie naprawimy sytuacji, ponieważ Andrzej Duda jest tutaj blokujący, nie zgodzi się na jakąkolwiek zmianę, która by mogła wprowadzić, czy też odwrócić jakkolwiek to, co zrobił PiS w wymiarze sprawiedliwości. No bo przecież tutaj chodzi o, o wpływy, tak? To, to jest, to jest, to jest de facto walka o wpływy. No i Duda nie zrobi niczego, co by mogło pomniejszyć wpływy PiSu, czy jego własne wpływy w wymiarze sprawiedliwości, a więc będzie walczył, będzie walczył do końca o swoich ludzi, o tych, których nominował. No i my tego nie zmienimy, tak? Jakby to jest jakby nie do, nie do cofnięcia w tym momencie. A więc czy faktycznie jest tak, że wybory mogą zostać w jakiś sposób sabotowane przez PiS? Tak, mogą. W jaki sposób? No, ja sobie wyobrażam taką sytuację, zresztą o tym nie mówię tylko ja, ale różni eksperci, analitycy, gdzie mamy po drugiej turze wyborów wyniki bardzo zbliżone. PiS przegrywa jednak wybory prezydenckie, no ale okazuje się, że raptem skądś pojawia się mnóstwo protestów wyborczych. Te protesty zalewają Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego. No i wówczas ta izba decyduje unieważnić wybory prezydenckie ze względu na protesty, które się pojawiają właśnie w związku z tymi wyborami. I to jest całkiem prawdopodobne, to jest całkiem możliwe. To daje PiSowi możliwość unieważnienia tych wyborów. Zresztą PiS chciał w taki sam sposób unieważnić wybory parlamentarne z piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I to jest informacja absolutnie wiarygodna. Rozważano w, w PiSie, czy tego nie zrobić. Zresztą dowodem jest demonstracja, która odbyła się przecież jedenastego stycznia obecnego roku, bieżącego roku. Przecież ta demonstracja odbyła się w czwartek. A więc kto organizuje demonstrację w czwartek? Chodziło wówczas o to, że kiedy sąd, kiedy Izba Kontroli Nadzwyczajnej uzna, że te wybory są nieważne, no to wówczas pojawi się duży wiec pisowski, który będzie początkiem nowej kampanii wyborczej, który niejako zatwierdzi, zalegitymizuje tą decyzję, tak? Na to się PiS nie zdecydował, dlatego że uznano, że ta decyzja może być dla PiSu niekorzystna, ponieważ wówczas jeśli by PiS to zrobił, to przy y, tamtych nastrojach, jeśli odbyłyby się wybory parlamentarne, to wówczas PiS przegrałby je jeszcze bardziej, tak więc postanowiono tego nie robić. Faktem jednak jest, że PiS zastanawiał się, czy na podstawie tejże izby nie unieważnić wyborów parlamentarnych. To jest informacja wiarygodna, więc kto wierzy mi na słowo, może być pewny, że to jest informacja wiarygodna. Tak samo w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy to okazało się, że jednak PiS stracił większość w Senacie, również myślano, jak unieważnić wybory w trzech okręgach, również na podstawie Izby Kontroli Nadzwyczajnej, tak właśnie, żeby PiS mógł odzyskać większość w Senacie, ponieważ PiS nie przewidział tego, że straci większość w Senacie. No i myślano właśnie, jak wykorzystać tą izbę, żeby tą większość odzyskać. To się jednak nie stało, bo również uznano, że, że koszty mogą być wysokie, ale takie plany były, były wówczas w PiSie tworzone. Czy PiS może sabotować wybory prezydenckie? Znaczy, oczywiście, że może, ponieważ już to robił. Ja przypomnę rok dwa tysiące dwudziesty, przypomnę aferę wyborów kopertowych, a więc próbowano zrobić wybory za, za pośrednictwem poczty, tak właśnie, żeby Andrzej Duda miał jak największe szanse. Ale już nawet kiedy postanowiono w końcu zrobić normalne wybory, no to sabotowano tak naprawdę to głosowanie na wszelkie możliwe sposoby, uniemożliwiając opozycji, czy też wyborcom opozycji głosowanie. I ja mogę o tym Państwu powiedzieć, ponieważ byłem sam tego świadkiem. Wówczas głównie głosowało się za pomocą pakietów wyborczych za granicą i te pakiety wyborcze po prostu nie dochodziły. I w Europie był potężny kłopot, żeby otrzymać możliwość wzięcia udziału w, w pierwszej i drugiej turze, zwłaszcza, zwłaszcza w drugiej turze wyborów prezydenckich. Ale zrobiono wszystko, żeby wykluczyć Polonię Europejską z, z tego głosowania, ponieważ PiS, kiedy Polonia głosowała raczej za PiS-em, czy też raczej na PiS, bardzo chętnie umożliwiał Polonii głosowanie. Natomiast kiedy okazało się w roku dwa tysiące dziewiętnastym, że Polonia raczej głosuje na antypis, to PiS zaczął sabotować głosowanie Polonii. I mm, można zapytać różnych przedstawicieli środowisk polonijnych w Europie, jak to wyglądało. Ja sam pamiętam, sam protestowałem w mediach polskich i nie tylko mówiłem o tym, że robi się wszystko, żeby uniemożliwić Polonii wzięcie udziału w, w pierwszej i drugiej turze wyborów prezydenckich, a to jednak jest parę głosów, znaczy to, to tutaj to jest co najmniej kilkaset tysięcy głosów. No jeśli wziąć pod uwagę, że pomiędzy Andrzejem Dudą a Rafałem Trzaskowskim różnica wyniosła około czterysta tysięcy głosów, no to jakby te głosy Polonii mogły zaważyć, a więc samo to, że de facto sabotowano na wszelkie możliwe sposoby możliwość czy też funkcjonowanie przebiegu głosowania tutaj za granicą, świadczy o tym, że PiS chciał wpływać na wyniki wyborcze.
Zresztą przecież kampania wyborcza w roku dwa tysiące dwudziestym była bardzo nieuczciwa, bardzo nierówna. Przypomnijmy, co robiło T V P. Znaczy to, w jaki sposób Jacek Kurski chciał zrobić debatę wyborczą, znaczy jakby rolą każdej telewizji publicznej jest to, żeby zrobić normalną debatę wyborczą w siedzibie telewizji, a więc ta debata powinna się odbyć na Woronowicza, przy warunkach ustalonych przez sztaby, tak? Tak to normalnie wygląda. A tu mieliśmy pomysł kampanii wyborczej gdzieś tam w Końskich i to było tak z-, złożone i stworzone, żeby Rafał Trzaskowski odmówił, tak? A więc telewizja publiczna, która właściwie nie zrobiła debaty wyborczej przed wyborami prezydenckimi, co jest całkowitym kuriozum. A więc to te wybory były na różne sposoby tak naprawdę skręcane i widzimy, że PiS tu nie ma absolutnie czystych intencji, a więc na pytanie, czy PiS może faktycznie wpływać na wyniki wyborów, oczywiście może. Czy PiS jest w stanie to zrobić? Oczywiście jest w stanie to zrobić. Czy PiS może sabotować wybory? Może. Czy PiS może zrobić wszystko, żeby unieważnić wyniki wyborów, jeśli będą dla niego niekorzystne? Oczywiście, że może. E, dlatego, że te wybory to są wybory o wszystko, tak? I tutaj e, trzeba sobie powiedzieć jasno, e, jasno i wyraźnie, że e, dla PiSu te wybory są być albo nie być. To są, to, to są ich być albo nie być. I zrobią wszystko tak naprawdę, żeby te wybory wygrać. E, nie cofną się przed niczym, bo właściwie no, nie będą mieli już do stracenia, jeśli się okaże, że te wybory przegrają. No to wiadomo, że ten aparat pisowski zostanie, zostanie zdemontowany do końca, a tego oni oczywiście nie chcą. Tak więc no tutaj musimy obawiać się tego, co może zrobić PiS, a PiS przecież opiera się na swoich instytucjach, na, na, na tych, które upolitycznił. Przecież widzimy, jak te instytucje sabotują de facto pracę Sejmu, tak? Ehm, widzimy, jak te instytucje sabotują komisje śledcze, sejmowe komisje śledcze. Najpierw PiS chciał te komisje rozbijać od środka, to się nie udało. No to użył do tego Trybunału Przyłębskiej po to, żeby mm, unieważniać tak naprawdę, w, w ogóle podważać legalność tych komisji. I to się im oczywiście, znaczy nie udało się im tych komisji wyłączyć, ale udało się jednak sprawić, że część społeczeństwa uważa, że one są nielegalne, ponieważ pisowskie instytucje upolitycznione, de facto pseudoorgany, tak powiedziały. A więc widzimy, jak PiS sabotuje państwo i to będzie trwało. I tak naprawdę Andrzej Duda tutaj niczego nie zrobi. Na pewno nie pójdzie w żaden sposób po rozum do głowy i nie, nie będzie brał udziału w żadnej reformie. Tak więc musimy sobie powiedzieć wprost, że sytuacja prawna nie zmieni się absolutnie, a więc będziemy mieli mm, tą pseudoizbę kontroli nadzwyczajnej w, w Sądzie Najwyższym, która de facto nie jest sądem, tak? Natomiast faktem jest, że w, rząd ma również pewne instrumenty do działania, których nie wykorzystuje. I jeśli dzisiaj mamy faktycznie sytuację, gdzie to PiS nadaje ton, demoluje wymiar sprawiedliwości i właściwie podpiera swoje działania nielegalnymi decyzjami instytucji upolitycznionych, to też jest wina rządzących. Ponieważ kłopot polega na tym, że rządzący nie są w stanie tych instytucji po prostu wyłączyć. No bo mm, mówiłem o tym wielokrotnie, ale warto to powtórzyć. Znaczy, mm, jeśli mówimy, że nie ma tak naprawdę czegoś takiego jak Izba Kontroli Nadzwyczajnej w Sądzie Najwyższym, że to nie istnieje, ponieważ tej izby nie uznaje żaden sąd na świecie, w tym nie uznaje tej izby w ogóle Polski Sąd Najwyższy, tak?
A więc jeśli tej izby nie ma, jeśli ona nie istnieje, jeśli nie jest izbą, jeśli nie jest sądem, to powinno po prostu jej nie być, tak? Znaczy nie może być tak, że mamy jakiś organ, który, którego nie ma, a który jest. Bo ta izba ona jest, ona funkcjonuje fizycznie, wydaje jakieś decyzje i na tych decyzjach PiS opiera swoją kłamliwą narrację. A więc faktem jest, że jeśli czegoś nie ma, to tego po prostu być nie może. I należałoby tą izbę po prostu y, zwyczajnie wyłączyć, a więc wyłączamy światło, zamykamy lokal i nie ma Izby Kontroli Nadzwyczajnej, ponieważ jest nielegalna, a więc skoro jest nielegalna, to po prostu nie istnieje. Do tego trzeba determinacji. Tutaj się rząd boi tego, że jak to zrobi, to się podniesie szum i tak dalej, tego nie robi. Tak samo jest z Trybunałem Przyłębskiej, teraz Święczkowskiego. Jeśli mówimy, że w Polsce de facto Trybunał Konstytucyjny został zdemolowany, no to on nie może tak naprawdę, on nie może tak naprawdę funkcjonować, tak? Albo on jest, albo go nie ma, tak? Znaczy, no nie ma innej możliwości. Natomiast kłopot polega na tym, że on de facto jest nieuznawany, a więc nie drukuje się, nie publikuje się wyroków, tak? Które ten Trybunał wydaje, czy te decyzji, ale faktem, że ten Trybunał on jest, tak? I on wydaje jakieś decyzje, na których również opiera się, jak już mówiłem, PiS. A więc to tworzy sytuację skomplikowaną i nieczytelną dla, dla obywateli, tak? No bo albo coś albo czegoś nie ma i tutaj wygląda to tak, jakby to chodziło o walkę polityczną. Tu nie chodzi o walkę polityczną. Tu mamy wadliwie powołane izby, tu mamy izby upolitycznione i te izby, one nie powinny funkcjonować w ogóle fizycznie, tak? No więc jeśli mamy Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych w Sądzie Najwyższym i de facto ona nie jest uznawana przez żaden sąd, to trzeba ją wyłączyć. Jeśli mamy Trybunał, czy jakąś instytucję, która nie spełnia w ogóle warunków Trybunału Konstytucyjnego, czyli nie spełnia tych warunków, do których jest powołana, no to nie może funkcjonować, tak po prostu musi być wyłączona. Tak samo K R S, jeśli mamy K R S, który został powołany, powołany wadliwie i zresztą K R S, w ogóle przedstawiciele K R S nie są w ogóle przyjmowani w gremiach sędziowskich w Unii Europejskiej, właściwie nigdzie, no to wówczas nie może K R S funkcjonować. Przypomnijmy, że przecież jeden z neosędziów, tak, Sądu Najwyższego zadał, postawił pytanie i tutaj jakby w instytucje europejskie, w, przecież Trybunał w Luksemburgu odmówił w ogóle odpowiedzi, ponieważ uznał, że on jest neosędzią, czy nie jest sędzią, de facto nie ma prawa stawiać pytań sądowi w Luksemburgu, tak? A więc ci sędziowie i te instytucje polityczne nie są uznawane w ogóle na świecie, w Europie, w związku z powyższym one nie mogą funkcjonować. Dlatego jeśli my chcemy tak naprawdę uspokoić sytuację i nie tworzyć zamieszania i właściwie odebrać PiSowi potężną broń, jaką jest budowanie jakiejś narracji kłamliwej, jakoby tu chodziło o politykę, to po prostu rządzący muszą zwyczajnie wyłączyć te instytucje, które nie istnieją. Tak a więc nie ma de facto czegoś takiego jak Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych. Ta izba nie istnieje. Skoro nie istnieje, no to de facto jej nie ma. Czyli ona jest wyłączona, Sędziowie, neosędziowie nie są sędziami, po prostu tracą uposażenie, tracą pracę i tyle. Jeśli uznajemy, że obecnie to coś, które funkcjonuje jako Trybunał Konstytucyjny, to nie jest Trybunał, tylko to jest jakaś po prostu parodia, jakaś uzurpacja, no to po prostu trzeba to wyłączyć, tak? Zamykamy ten lokal, wypraszamy towarzystwo i koniec. No chyba że towarzystwo nie wychodzi, wtedy są skłaterami albo nielegalnie okupują lokal i od tego wtedy jest policja, żeby ich z tego lokalu zwyczajnie wyprosić. Jeśli uznajemy, że nie ma w Polsce K R S-u, ponieważ ten K R S został de facto wadliwie powołany, to wówczas być go nie może. I taka sama sytuacja, zamykamy lokal, wypraszamy towarzystwo, zabieramy dokumentację, koniec, kropka. Natomiast no to wymaga odwagi, tak? To wymaga odwagi i no niestety tej odwagi na razie brakuje rządzącym i to jest fakt. A ich brak odwagi przekłada się na to, że PiS buduje swoją narrację na kłamliwych, tak naprawdę w, na kłamliwych argumentach i, i przesłankach. No bo PiS twierdzi, że mamy jakąś uchwałę Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która nakazuje P K W przekazanie PiSowi subwencji, tak? Natomiast nie ma takiej uchwały, ponieważ nie ma takiej izby. Ale kłopot jest taki, że ta izba ona jest i nie może być jednocześnie czegoś, czegoś nie może być i, i, i to, i to jest jakby tutaj trzeba się na to zdecydować. Więc mamy, mamy izbę, która jest, albo której nie ma, tak? Ona jest fizycznie. Ona jest fizycznie, ponieważ wydaje jakieś decyzje, natomiast nie ma jej w systemie prawnym. No i kto ma rację? No, no niestety, no to jest tak, że e, rację ma ten, który krzyczy głośniej. No i ta racja właściwie się przechyla na stronę PiSu, no ponieważ to, wynik, to wygląda tak, jakby po prostu ktoś nie chciał przestrzegać, czy wy, jakby wybiórczo sobie przestrzegał prawo, tak? Ale to tak nie jest, bo to nie jest tak, że rząd przestrzega prawo wybiórczo, czy przestrzega decyzję wybiórczo, to nie może przestrzegać decyzji czegoś, co nie istnieje, tak? Jeśli jakaś izba nie jest uznawana przez wymiar sprawiedliwości na całym świecie, po prostu to jej nie ma. No ale kłopot jest taki, że ona jest, a więc naprawdę tutaj rząd musi podjąć jakąś decyzję, bo to prowadzi do anarchii i przede wszystkim to prowadzi do, do zamieszania, znaczy ludzie, dla ludzi to nie jest czytelne, no jakby to ludzie nie rozumieją, tak, na czym polega kłopot. I faktycznie ta narracja PiSu się przebija, że tu chodzi o politykę, że właściwie rząd wybiera co, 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 co przestrzega, czego nie przestrzega, tak? Mm, a więc mówię wprost, szanowni rządzący, yy, zamknijcie po prostu fizycznie te yy, pseudoinstytucje, które de facto nie istnieją, tak? Bez tego ma będziemy mieli poważny problem, bo może faktycznie być tak, że w, po drugiej turze wyborów prezydenckich okaże się, że wpływają jakieś, jakieś protesty masowo do tej izby, której nie ma, ale jest fizycznie, nie ma w systemie prawnym, ale jest fizycznie. No i ta izba uznaje, że wybory prezydenckie są nieważne, jakby de facto nakazuje ich powtórzenie. No i teraz co ma zrobić rząd? No, no rząd generalnie może nie uznać, czy powinien w ogóle nie uznać tak, takiej decyzji, no bo przecież ona jest nielegalna, bo nie ma Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, ona nie istnieje w systemie prawnym. No ale tak, no pół Polski uzna, że ta izba istnieje, pół Polski uzna, że ona nie istnieje, no i, no i, no i co zrobić dalej, tak?
A więc ta, ta izba po prostu musi być wyłączona, po prostu wyłączona yy, i musi przestać wydawać jakieś decyzje. Po prostu tej izby musi nie być. Fizycznie i w systemie prawnym, tak? Tak powinno to wszystko wyglądać. Natomiast też to jest już teraz czas na to, żeby faktycznie wprowadzać ustawy naprawcze. Bo tak dużo mówi się o tym, że wymiar sprawiedliwości kuleje i że mamy kłopot, ponieważ mamy zdemolowany Sąd Najwyższy, zdemolowany Trybunał Konstytucyjny, mamy zdemolowany K R S. Natomiast to jest czas na to, żeby to naprawić. Tak i okej, argumentem słusznym jest to, że Andrzej Duda nie podpisze żadnych ustaw naprawczych, to się nie wydarzy, ale Andrzej Duda za chwilę przestanie być prezydentem. Mamy osiem miesięcy przed sobą, yy, gdzie trzeba te wszystkie ustawy tworzyć, a więc to jest ten czas, żeby te ustawy yy, skonstruować, przegłosować w Sejmie, w Senacie i położyć na biurko prezydentowi. Tak? Jeśli Andrzej Duda ich nie podpisze, to wtedy będzie wiadomo, kto ma złą wolę. Wiadomo, że ich nie podpisze, ale to podpisze jego następca. Zakładając, że będzie to Rafał, Rafał Trzaskowski, taką przynajmniej mam nadzieję, no to wówczas zyskujemy na czasie, ponieważ to nie będzie tak, że prezydent przychodzi, obejmuje stanowisko i Sejm się zbiera i jakby zrobi coś. Tylko mamy już ustawy gotowe i przede wszystkim wybijamy PiSowi argument, jakoby obecnie rządzący nic nie robili, tylko po prostu zasłaniali się prezydentem. Nie. Trzeba te ustawy zbudować, trzeba je stworzyć, trzeba je skonstruować, trzeba je przedstawić, trzeba je przegłosować i położyć Dudzie na biurku, tak? Jeśli ich nie podpisze, a ich nie podpisze, to będzie wiadomo dokładnie, jaką mamy sytuację i jakie ma kto intencje. Kto chce naprawić wymiar sprawiedliwości, a kto chce go, kto chce go demolować. A więc faktem jest, że musimy mieć jasność sytuacji. Tak, PiS jest gotowy te wybory skręcić. I to jest oczywiste. A więc wybory prezydenckie są zagrożone, tak? Faktycznie przedtem było tak, że te wybory, ich wynik zatwierdzała Izba Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Sądu Najwyższego i jakby nikomu to nie przeszkadzało, dopóki PiS postanowił, że tak być nie może, bo tam są głównie sędziowie, a PiS chciał mieć swoją własną izbę na telefon, dlatego przeniósł zatwierdzanie wyborów, zatwierdzanie wyników wyborów do nowo powołanej izby, tak? Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, e, złożona tylko i wyłącznie z ludzi PiSu, tak? Czyli neosędziów. No i tak być nie może. A więc skoro dzisiaj my tej sytuacji nie naprawimy, bo nie naprawimy, jak już nie jesteśmy w stanie, no to musimy zrobić coś, żeby uniknąć jakichś zamieszek po wyborach, a jedyną drogą jest to, żeby po prostu tę izbę wyłączyć, tak? Jakby nie ma innej opcji. Oczywiście trzeba spróbować, tak? Warto spróbować, a więc taką ustawę warto przegłosować, gdzie decydujemy, że e, wszyscy sędziowie Sądu Najwyższego e, zatwierdzają wyniki wyborów. To jest dobra decyzja, ale pamiętajmy, że trzeba jasno i wyraźnie określić, kto jest sędzią Sądu Najwyższego. Nie może być tak, że raptem w tej ustawie uznamy, że sędziowie Sądu Najwyższego są wszyscy ci, którzy tam się obecnie znajdują, bo to by było legitymizowanie neosędziów, a tego być nie może.
Bo wówczas na taką ustawę mogliby się powołać ludzie PiSu, mówiąc, a widzicie, zalegitymizowali z neosędziów. Tak być nie może, więc musimy jasno precyzować, kto jest sędzią, a kto nie jest sędzią, tak? A więc wiadomo, że taka ustawa, która będzie precyzowała, że wszyscy sędziowie, prawdziwi sędziowie, nie neosędziowie, tylko sędziowie Sądu Najwyższego zatwierdzają wynik wyborów, to wówczas jakby PiS tego nie zaakceptuje, a Dziuda tego nie podpisze. To jest oczywiste. Warto spróbować. Pomysł jest dobry. Z tego nic nie wyjdzie, ale warto to zrobić. Chodzi po to, żeby pokazać społeczeństwu, kto ma jakie intencje. Natomiast faktem jest, że problem nadal będzie istniał, tak? I dopóki rządzący nie pokażą sprawczości, dopóty PiS będzie, będzie szedł dalej, tak? Bo ponieważ PiS cały czas testuje, cały czas testuje, na co stać rząd, na co stać rządzących, tak? Jakby to jest ciągła próba siły. I no tą próbę siły, no niestety rząd przegrywa. Tak było na przykład z Romanowskim, tak? Gdzie zadziałano za mało energicznie, Romanowski w końcu uciekł. Nadal zdaje się, że działa się za mało energicznie, żeby tą sprawę rozwiązać. No bo brakuje determinacji, tak? Znaczy brakuje determinacji, brakuje decyzji, a to jest czas na odważne decyzje. Znaczy to jest ten czas, gdzie rząd musi po prostu wziąć na klatę decyzje, które są odważne, które być może spowodują protest jakiś tam, ale rząd musi się po prostu przestać przejmować krzykiem pisowców. Tak oni będą krzyczeli, niech sobie krzyczą, to nic nie zmieni. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, że ci ludzie są bez skrupułów, znaczy ci ludzie nie mają absolutnie żadnych zahamowań. Takie pojęcia jak sprawiedliwość, uczciwość czy też moralność to są im pojęcia absolutnie obce. Znaczy to jest mafia, tak? To jest mafia, która walczy o władzę. PiS to jest mafia, która walczy o władzę. Kaczyński i jego złodzieje zrobią wszystko, żeby utrzymać swoje wpływy w Polsce. Nie cofną się przed niczym. I trzeba mieć tego pełną świadomość, a więc z bandziorami walczy się po prostu metodami takimi, które są w stanie ich powstrzymać. Dlatego my musimy przestać się przejmować pisowskim krzykiem, ich oskarżeniami. Ja się w ogóle dziwię tym mediom, którzy zapraszają tych ludzi po to, żeby oni wyrażali te swoje kłamliwe, różnego rodzaju um, pseudoargumenty. Um, Widzę, że nawet niektórym to dziennikarkom to się nawet bardzo podoba, ponieważ no, uznaje się, że ta ich arogancja takich właśnie ludzi jak Jacek Ozdoba, tak, Michał Wójcik, że to jest takie bardzo samcze, takie męskie, to się im podoba. Natomiast to nie jest fajne, to jest szkodliwe. Uważam, że ci ludzie powinni być w ogóle wykluczeni z przestrzeni publicznej, tak? Znaczy, bo ich kłamliwe narracje po prostu szkodzą, tak? Szkodzą Polsce i demolują państwo i wprowadzają zamęt. No ale ja jakby nie mam tutaj siły sprawczej. To już jest kwestia każdego dziennikarza. Uważam, że ci dziennikarze, którzy zapraszają pisowców, przyczyniają się do tego chaosu, bo to jest po prostu dawanie im przestrzeni, przestrzeni do propagowania swojego przekazu kłamliwego i to jest wielki błąd. No ale zostawmy, tak, tak to dzisiaj jest i tyle. Natomiast rząd jest od tego, żeby podejmować decyzje odważne, dobre dla państwa, tak? I taką decyzją po prostu powinno być wyłączenie instytucji, które nie istnieją. No bo Jakby nie jest do obronienia narracja, w której to mówimy o czymś, że czegoś nie ma, a to jest. Znaczy, jak tego nie ma, skoro to jest? Znaczy, jak można mówić, że nie ma w Polsce Izby Nadzwyczajnej Kontroli, Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych? Czy ta izba jest? Ona przecież ma e, swoich członków, ma swój lokal, wydaje decyzję, więc jak to może być, że ona jest, a jej nie ma? Tak? No jest i odwrotnie, no skoro coś jest nielegalne, to, to dlaczego toleruje, tolerujemy funkcjonowanie czegoś, co jest nielegalne, tak? Dzisiaj rząd ma instrumenty do tego, żeby po prostu mm, z tym skończyć. I niech sobie PiS krzyczy, niech sobie tam krzyczy, PiS niech sobie tam mówi o represjach, niech sobie mówi co chce. Yy, jakby mm, interes państwa, jego stabilność wymaga tego, żeby te izby, które de facto nie są izbami, nie są sądami, po prostu były zwyczajnie wyłączone i fizycznie de facto zlikwidowane. Czyli wy, wyłączamy światło, wypraszamy towarzystwo, zamykamy lokal, koniec, kropka. Bez tego nic się nie zmieni. Jeśli to się tak, jeśli to się nie stanie, jeśli faktycznie po drugiej turze wyborów prezydenckich będzie nadal funkcjonowała Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, to możemy spodziewać się niezłych problemów. Dlatego, że potem się okaże, że PiS, jeśli wybory prezydenckie przegra, to zrobi wszystko, żeby te wybory unieważnić, no i wtedy co my zrobimy? No bo to jest tak, że jeśli ta izba stwierdzi, że te wybory są nielegalne, no to tak, no to rząd przecież nie będzie w decyzji przestrzegał, ponieważ tej izby nie ma, ale pół Polski uzna, że ktoś wprowadza zamach stanu, tak? I wtedy co? No, wojna domowa. A więc skoro nie uda się naprawić tego systemu, bo Andrzej Duda się na to nie zgodzi, tak? No to musimy sprawić po prostu, żeby PiS przestał wykorzystywać tych instytucji, które sobie sam stworzył i je upolitycznił, do, do, do niszczenia państwa, do sabotowania wyborów, do, w ogóle do sabotowania funkcjonowania państwa. A więc mam nadzieję, że rząd będzie stać w końcu na jakieś odważne decyzje, bo one są niezbędne. Powiem więcej, że albo decyzje rząd podejmie takie, które są adekwatne, czyli albo podejmie odważne, odważne decyzje, albo nam w Polsce faktycznie grozi coś bardzo złego. No bo PiS dąży tylko do jednego, do demolowania państwa, tak? Bo czym gorzej w państwie, tym lepiej dla nich. To się nie zmieni, a więc albo rząd weźmie na klatę decyzje odważne, albo wykaże się faktycznie determinacją, albo będziemy mieli kłopot. I to nawet bardzo poważny kłopot i to już nawet za chwilę, tak? Bo faktycznie może być tak, że wybory prezydenckie mogą stać się jakimś no, pretekstem do, do takiego już podziału naprawdę sztywnego. Mm, natomiast jeśli okaże się, że rząd wyłączy te izby, które nie istnieją, to PiS się nie będzie mógł powołać na decyzję, której nie ma, tak? No bo na co się powoła PiS? Jeśli nie będzie Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw, Spraw Publicznych, no to nie będzie jakiegoś tam e, aktu, aktu woli, tak, tej izby, tylko po prostu tej, ta izba nie będzie funkcjonowała. E, I wówczas e, wybory zatwierdzi, zatwierdzi P K W, e, Zgromadzenie Narodowe, tak, które przyjmie ślubowanie prezydenta i koniec, i będzie spokój, nie będzie kłopotów jakichś.
A więc warto to rozważyć i naprawdę ja oczekuję od rządzących, żeby wzięli na klatę decyzje odważne, bo dzisiaj Polska tego potrzebuje, są takie momenty w historii kraju, gdzie te decyzje są no, no, no niezbędne. Dzisiaj one są de facto niezbędne. Mam nadzieję, że rząd je podejmie. I powtórzę raz jeszcze na koniec, coś powiem, że się powtarzam, ale to, nie, to, to, to jest konieczne. Rząd musi wyłączyć te instytucje, których de facto nie ma. Jeśli czegoś nie ma w systemie prawnym, jeśli uznamy, że to nie istnieje, to to musi realnie nie istnieć, bo nie może coś jednocześnie istnieć i nie istnieć. To się po prostu nie uda i półśrodki się po prostu nie sprawdzą. A więc, szanowni rządzący, odwagi, determinacji, no i cóż, do roboty, bo nie macie wyboru, tak? Albo wykażecie się determinacją i odwagą, no, albo grozi nam chaos, no i nie tylko prawny. Tak więc wszystko w waszych rękach. Mam nadzieję, że staniecie na wysokości zadania, przynajmniej tego mamy jako obywatele i podatnicy prawo od was oczekiwać. Jak będzie, to się okaże. Ja z pewnością będę zabiegał o to, żeby rząd tu się wykazał się stanowczością wobec PiSu, bo dopóki rząd nie pokaże, że jest zdeterminowany, dopóty PiS będzie demolował państwo i de facto jeśli rząd nie powie stop, nie powie nie, no to, to zagra jakby na korzyść PiSu, bo PiS pokazuje swoją sprawczość, sprawczość, której brakuje rządowi, a więc to jest czas na to, żeby rząd swoją sprawczość pokazał. Mam nadzieję, że to się właśnie stanie. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy uznają, że jest ono cokolwiek warte, zachęcam do polubienia go. Jak również tych, którzy uznają, że moja działalność w sieci jest cokolwiek warta, zachęcam do śledzenia moich profili na Facebooku, na Instagramie, na Mastodonie, na um, platformie X. Zachęcam również do śledzenia mojego kanału, um, kanału na YouTubie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, no ale już tradycyjnie dziękuję i proszę o więcej. Um, Przypominam również o możliwości kontaktu ze mną bezpośredniego. Można się ze mną skontaktować na przykład na, na Messengerze czy na innych portalach społecznościowych. Ci, którzy to zrobili, mogą potwierdzić, że odpowiadam tak szybko, jak, jak mogę na, na ich wiadomości. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Do usłyszenia. Do zobaczenia.